Cześć, witajcie w poranku. Sprawy się mają następująco. Przez całą noc chodziła jedna pompa, yy, bo, bo nie byłem pewien, czy ta woda tam będzie odpływała, ale chyba odpływała, bo tam nawet w tej studzience całkiem fajnie schodzi. Trochę zeszło tej wody, trochę tam skarbów podsłaniało. Pustak jeden, jakieś patyki. Yy, no i tak. Plan na dzisiaj jest taki, żeby, że sprawdzę sobie yy, tam, czy, czy, czy odpływa ta woda tym rowem. Jeśli odpływa w miarę dobrze, włączę drugą pompę. Yy, jeśli nie, no to będę musiał wziąć ostrówka i, i chyba cały ten rów tam przebrać aż do ujścia. Bo takie po kawałku to jest takie, no nie tak się to powinno robić. A tak to wybierze się już cały, będzie spokój na parę lat. A, a będzie fajnie odpływała ta woda. Bo tak to wiecie, no można by ją tam kawałek tylko pompować dalej, ale to z powrotem i tak będzie, yy, będzie to dosyć szybko napływało z powrotem, prawda? A tak jak odprowadzimy rowem, no to, to już będzie spokój na chwilę. No znaczy pompa i tak będzie musiała chodzić, ale, ale nie będzie z taką szybkością napływała z powrotem, tak mi się wydaje. No i tyle. Idę teraz zobaczyć, jak, jak tam ten rów i najwyżej wam tam pokażę. No i słuchajcie, nawet płynie ta woda całkiem, całkiem przyzwoicie. Także nie będę tam już się bawił teraz w to podgłębianie tego rowu. Zrobię to po prostu, jak tam trochę przymarznie ta ziemia, żeby, żeby się nie taplać w tym błocie. I co tam jeszcze? I chyba włączę tą drugą pompę, żeby to troszkę szybciej szło. No i chyba tyle. Będę wam tam pokazywał. Czyli coś tam będziemy grzebać dzisiaj. To cześć.
No i witajcie. A więc sprawy się mają tak. Yy... Woda nawet odchodzi. Tylko Tylko że już yy, nawet pompuje ta pompa. Tylko że jest taka sytuacja, że ona już tam jest prawie na wierzchu, nawet ją tam widać. I po prostu chcę tutaj wykopać taki dołek po całości, tak jak wam mówiłem, żeby po prostu tam yy, wrzucić tą pompę później i, i tam, żeby sobie ta pompa pompowała tą wodę. Założyłem jeszcze nadstawkę z tamtej strony, bo powiem wam, że to błoto to się yy, tak upłynnia. Nic dziwnego, w końcu ono jest z wody wyciągane, yy, że po prostu na zakrętach mi to całe błoto wylatywało. Dlatego założyłem tam nadstawkę i po prostu sypę tak do połowy przyczepy tego błota i sobie to wywożę. Może wam nawet pokażę, jak to, jak to się fajnie wysypuje z tej przyczepy. Wybieram sobie najpierw ten muł, tą, ten, tą ala ziemię, żeby tego nie mieszać z tym żwirem, bo to by było bez sensu trochę. A jest tego dosyć dużo. Co prawda teraz jak mam tą nastawkę, to, to trzeba dużo wyżej podnosić, ale z kolei nie trzeba się przejmować, że tam gdzieś na przód nas nasypiemy albo na tył. Także wydaje mi się, że jest to trochę lepsze rozwiązanie. Ściągnę sobie tutaj stąd ten muł, później dopiero wrzucę na to tego żwiru. Bo tutaj wrzucałem normalnie na, na ten muł, ten żwir, na tą półkę, ale myślę, że lepiej będzie to zrobić tak, że najpierw wybrać ten muł, a później wrzucić sobie, wrzucić sobie ten żwir. Dzisiaj jest już cieplej trochę. Jest cieplej. Odczucie jest takie, że jest cieplej, bo nie wieje. Także się dosyć fajnie nawet pracuje.
No i dobra. Pokażę wam jeszcze, jak to wysypuję. I co? I chyba to skończę, ten kawałek się zabiorę za tamtą stronę. Tak chyba mi się wydaje, będzie najlepiej. Bo tutaj już sobie będę mógł później brać yy, za koleją. No zobaczę. No i dobra, zobaczymy. O, tyle tego jest. Kurczę. Takie nadstawki mają złe i dobre strony. Bo teraz znowu będę ładował. Pewnie jakby się dało, to do oporu, no ale to szkoda trochę tej przyczepy, będę musiał trochę ograniczyć. Dobra, jadę na, na miejsce i wam pokażę, jak to się fajnie wysypuje. No i dobra, dojeżdżamy na miejsce. Ciekawe, czy tam wjedziemy. Już dwa razy wysypałem. Dobra. I otwieramy. Liza, uciekaj. Otwieramy to bagno. Zobaczcie, mamy całe szczęście, że właśnie jest cała ta ściana otwierana. Tutaj będę otwierał. Nie wiem, czy to będzie widać. Oh! Very nice. Ale będę czysty dzisiaj. Nie, Liza? A dziś się dostało. No, no Liza odłamkiem dostała. Dobra. Tutaj kiprujemy. Ciągnik cały ufajdany. Szukam chętnych na ochotnika do umycia zestawu. Ciągnik z przyczepą. No i dobra. Tak to wygląda. Taka robota. Ale nawet fajnie się dowozi. W sumie dobrze wyszło, że, że tą przyczepą dowożę. Bo, bo tą małą to, to by było po prostu Yy, dużo, dużo wolniej by to szło. A tak to w miarę fajnie się to wozi. Też nie ma problemu z otwieraniem tej burty, bo, bo w tamtej to, to trzeba by było, yy, no wiecie, jest, jest zwykła ta burta i trzeba by to było otwierać tak na dół, nie? Czyli, no nie wiem, chyba strój płetwonurka by się przydał. A tak to wiecie, spokojnie się to otwiera. No i dobra, jedziemy po następne. Hej, zobaczcie, udało mi się złapać jednego karasia. Tak trochę był chyba oszołomiony, bo tak już przy brzegu pływał. Yy... No i tak, pompy już nie miały... Pompy już nie zasysały tej wody. Dlatego musiałem tam się przestawić trochę, podgłębić, tam dołek zrobić. I włączyłem teraz dwie te pompy. Nawet, że ta woda schodzi, no podejrzewam, że mnie się uda wszystko wypompować z czasem. Yy, no i tyle, trzeba to będzie uprzątnąć, te studnie zlikwidować, bo studnie one są nieużywane już. I się zabrać za to czyszczenie. Jeszcze tam sobie tylko z tamtej strony trochę dokończę. Wybiorę już ten rów, tak jak ma być. I, i się przenoszę na tą stronę. Cześć, witajcie. Tutaj mnie helikopter atakuje. Nie wiem, co oni tutaj za jaja robią. Już piąte kółeczko chyba tutaj zatacza nade mną. Yy, ale co wam chciałem powiedzieć. Yy, już powoli ten staw obsycha. Niedużo tej wody zostało. Przeniosłem te pompy troszkę niżej, bo już przedtem były prawie że na wierzchu. I, i pompuję dalej dwoma pompami. Dosyć to fajnie nawet idzie. Chyba będzie atakował. Yy, mówię, już tu chyba trzecie albo czwarte koło tak robi. Przedtem tak yy, z dalsza zataczał, a teraz widzę coraz, coraz bliżej. Nie wiem, czy jakieś ćwiczenia mają, czy coś. Tu niedaleko mamy mielec, dlatego oni tutaj często latają. Ale tak właśnie, tak jak dzisiaj, to, to nigdy się nie spotkałem z tym, żeby tak robili. Yy, co chciałem powiedzieć z ryb, jakie się mi udało już złapać. Mam jednego karaska małego, jednego szczupaczka.
Eee, I co? I był jeszcze karpik, taki około cztery, cztery pięć kilo. Ale, ale widać, że był pogryziony przez, przez tą wydrę. I, i co? I sąsiad sobie wziął go, bo już był taki słaby, także na pewno nic by z niego nie było. A sąsiad mówi, że lubi ryby, także będzie konsumował. Yy, I co jeszcze? I tu był jeszcze taki karpik. Tu był karpik jeszcze, ale widzę, że, że gdzieś już się skrył. Chciałem wam go pokazać nawet, ale, ale już go nie ma. No i tak to wygląda. Woda sobie schodzi, tu już prawie jest na zero. Tam jest coś głębiej, bo tak widać, że inny kolor ma ta woda. I co jeszcze? I chyba tyle. Jutro się zabieramy za, za dalej zakopanie. Dzisiaj udało mi się wywieźć, ja wiem, z siedem przyczep. Z siedem przyczep tego, tego błotka wywiozłem. Z siedem albo nawet więcej. Coś koło tego. Yy, i, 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 i co jeszcze? Woda sobie nawet odchodzi. Nie ma problemu. Nawet powiem wam, że jestem zaskoczony, że to tak to pompowanie, że to tak w miarę szybko idzie. Bo myślałem, że po prostu nawet yy, nie, nie będzie, nie będę w stanie tego tak wypompować yy, do tego, do tego stopnia. Tu jest jeszcze straszne błoto, nie wiem, czy ja tu wjadę tą koparką, bo nawet ciężko tutaj przejść. No ale zobaczymy jutro, jak tam z tym będzie. I co jeszcze? Chyba tyle. Dziwny głos oddaje to bagno. Takie jakby pękające bąbelki. Nie wiem, czy to będzie słychać. No, ciekawe. Jest to moje pierwsze doświadczenie tego typu. Z, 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 takim, z taką robotą. Ale powiem, że, powiem wam, że, że fajnie. Lubię takie wyzwania.
No i dobra. Yy, idę tam jeszcze grzebnąć, może z dwie przyczepy jeszcze dzisiaj wywiezę. Wywiozę. I, i chyba będzie na tyle, bo już się ściemnia. Dobra, podbierak sobie tu zostawię i idę. Helikopter odleciał, także może wojny nie będzie. Yy, dobra. To do, zobac- do zobaczenia.